Cześć, witajcie na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Słuchajcie, ostatni filmik to był o dokarmianiu gołąbków w Zdrojach, w dzielnicy Szczecina, tam przy Lidlu. Widzieliście, ile tam tych gołąbków jest i wśród tych gołąbków dokarmianych przeze mnie był gołąbek z tipesem, z znacznikiem. Za chwilkę Wam go pokażę. Udało się mi go złapać. Gołąbek był w strasznej formie, bo był cały brudny od jakiegoś oleju, nie wiem czy to węgiel. Wychudzony, widać, że bardzo chciał jeść, pić. Na początku nie mogłem go namierzyć, bo tam było tyle tych gołąbków, jak było widoczne na filmiku. I co się okazało, ten gołąbek jest, właścicielem tego gołąbka jest bardzo znany hodowca. Zaraz Wam pokażę, opowiem o tym gołąbku. Finał tego jest taki, że gołąbek wróci do właściciela. Słuchajcie, udało się uzgodnić. Gołąbek zostanie zabrany tutaj obok mnie, niedaleko, pod hotelu Panorama. Umówiłem się z hodowcą, że odbierze tego gołąbka kierowca, który będzie wracał z lotu 700 bodajże, mówił, że kabina będzie wracać i zajadą tutaj po drodze i odbiorą tego gołąbka. Także fajnie, że się udało. Za chwilę Wam go zaprezentuję, dowiecie się, jaki to jest oddział. Gołąbek już jest u mnie kilka dni. Po rozmowie z hodowcą, którego filmiki też są na YouTubie, można sobie znaleźć, odsyłam. Po rozmowie z hodowcą, hodowca powiedział, że jego gołąbki nigdzie nie wchodzą, są tak uparte, mają to we krwi, zdechnie, umrze na ulicy, a nigdzie nie wejdzie, nie? No także zaraz Wam go pokażę. Gołąbek bardzo ładny. Idę po niego, zaraz się widzimy ponownie, poczekajcie chwilkę. Taki gołąbek, niebieski groszek. Już lepiej wygląda, już tutaj ta kość jest taki niewychudzony. Tutaj tak. Obchodzę się delikatnie z gołąbkami, bo już zarzucacie mi, że je miętolę, tak? No to chcę Wam po prostu je pokazać, żebyście widzieli, jaki to jest gołąbek.
Tak, drugie skrzydełko. O, nie wiem, czy będzie widać, dobrze widać. Zaczyna padać deszcz. I tutaj macie, jest tipes. Są tutaj dwa numery telefonu. Oddział tego gołąbka 074 070, nie wiem, czy będzie widać tutaj pod słońce, bo słońce akurat wyszło. 074, roczny gołąb o numerze 102. Numer 100, nie wiem, czy tu będzie widać coś. O, teraz. Numer 100, tak może go złapię. 100, 102. Numer 102, oddział 074. Z tego co patrzyłem, jest to oddział Starogard Gdański, Kmiecice, coś takiego. Ten gołąbek należy do pana Zbigniewa Wesołowskiego. Serdecznie pozdrawiam pana Zbigniewa. To jest gołąbek jego, który został złapany przeze mnie przy dokarmianiu gołąbków dzikich w dzielnicy Zdroje w Szczecinie. O, tak się gołąbek prezentuje. Ja go już puszczam do klatki, żeby się tu nie denerwował, żebyście nie pisali potem, że gołąbki tutaj gniotę. I gołąbek 102, oddział 074. Tak jak powiedziałem, wróci do właściciela. Mam nadzieję, że tu kierowca zadzwoni do mnie i odbierze gołąbka. Jak nie, no to go wypuścimy i niech leci, odbudujemy i niech wróci do właściciela. Pana Zbigniewa. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie pana Zbigniewa. Mówię na YouTubie. Zbigniew Wesołowski. Są filmiki z przylotu gołąbków, chyba z hodowli też bodajże. Gołąbek był zawidzony. Już ja go tu wpuszczam, za chwilkę wam go pokażę. Także fajnie pomagamy gołąbkom. Bardzo ładny gołąbek, już dzisiaj inaczej całkiem wygląda. Super, super, fajnie, że się udało. No pewnie do domu by już nie doleciał. No bo on był w takiej formie, chyba żeby gdzieś wszedł, to by dokarmił. No ale on z tymi dzikimi już widzę, że siedział. Nie wiem, z jakiego lotu zginął. Nie pytałem, ważne, że wszystko jest. Jest tipes, jest obrączka, jest znacznik. Numer 102 gołąbka, oddział 074, Starogard Gdański. Kabina będzie wracać z lotu 700 km.
I zabierze gołąbka i wróci do domu. Gołąbek widać, że uparty, zaraz Wam go pokażę. Tutaj przełączę, żeby było widać. O, tak się prezentuje gołąbek od pana Zbigniewa Wesołowskiego. Pozdrawiamy. O. Pokaż się. O. Wróci do domku, już nakarmiony jest ładnie. Tu będzie widać, o, numer 102. Teraz zobaczycie dobrze, że jest numer 102. Tak się prezentuje ten gołąbek. O. Mówię, jak tutaj kierowca nie odbierze gołąbka, nie zadzwoni, no to mówię, że ja go przytrzymam, podkarmimy i wypuścimy. I niech leci do domku. Mamy takich gołąbków jeszcze kilka i będziemy je wypuszczać. Będzie to nagrane, pokazane dla Was, żebym ja potem nie słuchał, że jestem oszustem. Że jestem oszustem. Tam jeden pan w komentarzu napisał, że jestem gorszy od łapacza, bo odkupuję gołębie. Każdy ma mieć prawo swoje zdanie, ja tam tego nie neguję. Gołąbki wracają do swoich właścicieli, jak nie, to są wypuszczane i lecą dalej. Po co męczyć gołębie, jak ktoś je złapał? My pomagamy. Ja pomagam, nie wiem, jak komuś nie pasuje, to nie musi tu wchodzić, nie musi oglądać, może sam zrezygnować z subskrypcji naszego kanału. Nikogo nie zmuszamy do oglądania. Tylko nie pozwolę, jak ktoś mnie nazywa od oszustów. Ja nikogo nie wyzywam, dlatego też sobie nie życzę, żeby ktoś mnie obrażał. Nie znając mnie i nie wiedząc tego, co robimy. Także dziękujemy ślicznie. Gołąbek wróci kolejny do właściciela. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, oglądania. Pozdrawiamy serdecznie. Dobry lot.